Dzień dobry! Dzisiaj kręcimy lody i to podwójnie, bo kręcimy film i kręcimy w maszynce. O maszynce opowiem za chwilę, a najpierw pokażę Wam, co będzie potrzebne do przygotowania lodów. Dzisiaj lody malinowe. Co będzie potrzebne do przygotowania lodów malinowych? Przede wszystkim maliny i to w ilości trzysta gramów. To są świeże maliny, jest sezon na maliny. Do tego trzy żółtka, trzy duże łyżki cukru białego tym razem, trzysta mililitrów śmietany kremówki trzydzieści procent i trzysta mililitrów mleka skondensowanego, zagęszczonego, ale takiego niesłodzonego. I to jest wszystko z produktów. Będą potrzebne jeszcze takie urządzenia jak mikser i maszynka do lodów, o której już wcześniej wspominałam. Co do maszynki opowiem Wam później o zasadzie jej działania. Natomiast zanim przystąpicie do robienia lodów, musicie mieć ten oto wkład już wcześniej zmrożony przez minimum dwadzieścia cztery godziny w zamrażalniku. Mój taki wkład, ponieważ ja mam dwa takie wkłady, już się mrozi. Także ja zabieram się za przygotowywanie lodów. Zaczynam od zmiksowania trzech żółtek z cukrem. Ja tego cukru dodaję trzy łyżki, aż trzy łyżki i tylko trzy łyżki. Zwróćcie uwagę na to, ile w lodach kupowanych w sklepie jest cukru. Z drugiej strony to są lody. I lody są słodyczami, które jemy, jak mamy ochotę na poprawę nastroju. Ja dodałam cukru białego. Cukier biały najlepiej rozciera żółtka i najlepiej się zachowuje w lodach. Próbowałam z cukrem brązowym, z cukrem trzcinowym, z ksylitolem, jednak wracam do cukru białego. Raz na jakiś czas. Rozcieram żółtka. Cukier w żółtkach należy rozetrzeć całkowicie. Te grudki cukru nie powinny być w ogóle wyczuwalne. Kiedy to zrobicie, do tych żółtek, zobaczcie, masa jest całkowicie gładka, do tych żółtek teraz będę dosypywać malin. I teraz delikatnie, na małych obrotach te maliny zmiksuję z żółtkami. Do zmiksowania żółtek z malinami specjalnie użyłam miksera, nie blendera, dlatego że blender zrobiłby tą masę całkowicie jednolitą i nie byłyby wyczuwalne kawałki malin. A tak w lodach będą wyczuwalne kawałki malin. Zobaczcie, te maliny tutaj są, one są już widoczne, a potem będzie je czuć również i widać w lodach. Teraz te maliny z żółtkami wkładam do lodówki, bo wszystkie składniki, z których będę robić lody, powinny być jak najbardziej zimne. Teraz pora na tą kremową część lodów. Umyłam końcówki od miksera i będę teraz do tego pojemnika wlewać śmietanę kremówkę i mleko zagęszczone po trzysta mililitrów. Włączam teraz moją maszynkę na małe obroty na około pięć minut.
Tak wygląda po pięciu minutach ubijania połączona śmietana kremówka z mlekiem skondensowanym. Ona jest lekko napowietrzona. I tak ma być. W tej chwili będę wyciągać swój drugi składnik lodów, ten malinowy, i będę je łączyć ze sobą. Teraz do malin wleję mleko skondensowane ze śmietaną. Ono jest delikatnie spienione, tak jak Wam pokazywałam, zobaczcie. I będę mieszać. Wszystkie składniki na lody są już połączone. Teraz tę masę wkładam do lodówki na minimum godzinę. Kiedy masa na lody chłodzi się w lodówce, a ona powinna być mocno chłodna, opowiem Wam o konstrukcji maszynki do kręcenia lodów. Konstrukcja jest bardzo prosta, ale jest też bardzo skuteczna. Zobaczcie, tu jest mieszadło. To mieszadło po załączeniu maszynki kręci się. Ten pojemnik, który tutaj jest, on mrozi te lody, on powoduje, że one się od razu zaczynają ścinać, one się zaczynają zmrażać. On jak jest mocno zmrożony, ta masa lodowa przywiera do ścianek pojemnika i wtedy to mieszadło w środku, kręcąc się, ociera z brzegów ścianek lody i w ten sposób powoduje, że te lody są bardzo kremowe i takie puszyste. Ja myślę, że to wszystko. Konstrukcja jest dosyć prosta i bardzo Wam polecam. Kupcie sobie taki pojemnik i róbcie w domu lody. Minęła godzina, moja masa na lody już jest bardzo mocno schłodzona, chyba maksymalnie jak może moja lodówka. W tej chwili idę zamienić pojemnik, w którym będę kręcić lody. Tak wygląda pojemnik, który właśnie wyjęłam z zamrażalnika. Jak widzicie, tutaj na górze jest folia. Po co ja włożyłam tą folię? Za każdym razem jednak gdzieś się zbierze troszeczkę wilgoci w zamrażarce, a mi zależało na tym, żeby ta powierzchnia była bez żadnego lodu, bez żadnego szronu. Wkładam w tej chwili ten mój wkład, nakładam maszynkę, część z mieszadłem, zamykam, wyjmuję masę na lody z lodówki, jeszcze ją zmieszam, włączam maszynkę i wlewam tutaj przez ten otwór do środka masę na lody. Jak widzicie, maszynka działa. Mieszadło, kręcąc się, odrywa te przymarzające kawałki masy lodowej i w ten sposób powoduje, że lody będą puszyste, kremowe. Jeżeli kupicie sobie taką maszynkę, a zakup takiej maszynki to jest w granicach sześćdziesięciu do stu złotych, przekonacie się, robiąc lody, że one się nie różnią niczym od takich lodów kupowanych w sklepie. Lody są też kręcone, te sklepowe też są robione w podobny sposób. Natomiast te lody robione w domu, one są zupełnie bez żadnej chemii, bez sztucznych dodatków, konserwantów, barwników. Tu są po prostu tylko owoce, śmietanka, mleko, żółtka i cukier.
Lody są coraz bardziej kremowe, masa jest coraz bardziej zmrożona, gęsta. Jeszcze około dziesięć minut pozwolę mojej maszynce popracować na mój sukces, na te moje lody, którymi się potem wszyscy będą zachwycać. Jak widzicie, ta maszynka naprawdę działa. Ona tu już pracuje na mój sukces. Zobaczcie, masa jest bardziej już, coraz bardziej gęsta i kremowa. Minęło piętnaście minut. Lody są gotowe. Zobaczcie, one są już gęste, kremowe, one chcą już mi wyjść z tego pojemnika. Ja w tej chwili wyłączę maszynkę i wyjmę mieszadło. Znaczy właściwie mieszadło, ono zawsze zostaje w środku. I lody, zobaczcie, jaką one mają kremową, gęstą konsystencję. Ja w tej chwili przełożę je do pojemnika i włożę do zamrażalnika na jakieś dwie trzy godziny, w zależności od mocy waszego zamrażalnika. Lodów, jak widzicie, jest dość dużo. Ten pojemnik, do którego ja przekładam, to jest litrowy pojemnik, także to jest przepis na litr lodów. Lody możecie zrobić o dowolnym smaku. Wystarczy, że maliny zamienicie na inne owoce. Ja w tej chwili jeszcze tylko tutaj wyrównam tą powierzchnię, zamknę pojemnik i na dwie trzy godziny włożę je do zamrażalnika, a potem będę jeść. I teraz ten najważniejszy moment. Otwieram lody. Wszyscy już czekają, żeby je zjeść. Zobaczcie, jak one wyglądają. Ja je tu przestawię i będę je nabierać. Zobaczcie, są kremowe, są puszyste. Proszę bardzo, tu jest pierwsza gałka. Proszę bardzo. I teraz kolejna porcja. Lody są gotowe. One mają kremową konsystencję i są po prostu pyszne. Nie będę Wam dłużej o nich opowiadać, po prostu zaraz je zjem. Życzę Wam smacznego, wierzę, że zrobicie sobie takie lody. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Ja idę jeść.